Emocje musiały ewoluować w zgodzie z regułami, które są opisane w teorii ewolucji, no ale możemy sobie wyobrazić, że istniał w pewnym momencie taki, taki, taka, istniał taki organizm, który tych emocji nie miał. Oczywiście organizmy nie żyją nigdy same, one żyją w pewnych populacjach organizmów, a te organizmy są wyposażone w określone zdolności, czy to anatomiczne, adaptacje, które pozwalają im na poruszanie się, czy też adaptacje neuronalne, neuro, neuronowe, układ nerwowy, który pozwala reprezentować przestrzeń, czy podejmować doskonałe decyzje co do tego, w którą stronę powinien dany organizm się poruszyć. Proszę Państwa, wyobraźmy sobie świat, w którym dawno, dawno temu była populacja organizmów, które nie miały emocji. Teraz pojawiła się pewna mutacja. To jest oczywiście ogromne uproszczenie, bo emocje nie pojawiły się w drodze pojedynczej mutacji, no ale załóżmy dla uproszczenia, że tak się stało i pojawiła się mutacja, która jednemu z, jednemu z organizmów tam żyjących dała taką zdolność psychiczną, że to, co było sprzyjające dla przetrwania tego organizmu, było dla niego równocześnie przyjemne, a to, co zagrażało jego przetrwaniu, było dla niego przykre. Proszę Państwa, taki organizm zdobywa na wstępie, od razu na wstępie zdolność do tego, żeby no doskonale, żeby doskonale kierować swoim zachowaniem. Ten organizm nie musi się zastanawiać, co robić, żeby przetrwać. Ten organizm kieruje się zasadą: robię to, co przyjemne, to, co dla mnie nagradzające. Taki organizm zachowuje się, ma przewagę, po prostu ma przewagę konkurencyjną nad wszystkimi innymi organizmami w otoczeniu. Po pewnym czasie ta mutacja rozprzestrzeni się na całą populację i po określonej ilości pokoleń wszyscy przedstawiciele danej, danego gatunku będą posiadali tą cechę zdolności reagowania emocjonalnego. A proszę Państwa, dlaczego tak się będzie działało? Bo na przykład wtedy, kiedy odczuwamy strach przed drapieżnikiem, to jesteśmy motywowani do tego, żeby uruchomić gotowe zachowanie w postaci schronienia się, unikania, zniknięcia. A jeżeli ktoś tego nie ma, to się wysta- wystawia na widok drapieżnika i z większym prawdopodobieństwem zginie pożarty przez tego drapieżnika. Proszę Państwa, innymi słowy, możemy powiedzieć, że po określonej ilości pokoleń te, ta cecha, która będzie pozwalała nam na to, żeby się, żeby się chować, żeby się skryć, będzie promowana i będzie się rozprzestrzeniała dzięki zwiększonej przeżywalności i dzięki zwiększonej ilości potomstwa, które którego będzie którego będzie się mogło spodziewać te, te osobniki wyposażone w naszą mutację. Proszę Państwa, jeżeli myślimy o emocji, to w podejściu ewolucyjnym musimy uznać, że emocja ma podłoże genetyczne, geny podlegają zmienności, mutują, a po prostu tworzą się ich nowe wersje. To jest całkowicie przypadkowy mechanizm. Może dojść do sytuacji, w której te geny, te, te fragmenty D N A mutują w taki sposób, że dana cecha staje się gorszą cechą. Nie, nie mamy do czynienia z ulepszeniem, tylko z pogorszeniem. Mówimy o chorobach genetycznych, które właśnie są wynikiem mutacji w określonych genach. A, no i w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięć procent przypadków mutacja doprowadzi do złych lub neutralnych skutków, ale jest ten jeden mały, drobny procent, w którym ta mutacja może dostarczyć pewnego, pewnej przewagi konkurencyjnej konkretnemu organizmowi. Proszę Państwa, jeżeli ta mutacja, na przykład emocja, zwiększa prawdopodobieństwo reprodukcji, to utrwala się w populacji i dzięki temu możemy, możemy spodziewać się, że po pewnym czasie wszystkie osobniki w danej populacji, czy cały gatunek będzie wyposażony w ten sam mechanizm działania. To dotyczy cech anatomicznych, na przykład, na przykład błony, błony pomiędzy palcami, które u nietoperza pozwalają nam na, pozwalają nietoperzom na latanie, rozprzestrzeniły się, ponieważ otworzyły nową niszę, tak? Nową, nowe środowisko bytowania w przestrzeni i wszystkie nietoperze mają już te, te błony. Możemy zatem przyjąć, że w pewnym momencie te błony były właśnie taką mutacją, która sprzyjała, która sprzyjała przetrwaniu. Wszyscy ludzie współcześnie mają emocje i wiemy skądinąd, że emocje, brak emocji upośledza znacząco funkcjonowanie, w związku z czym możemy przyjąć, że emocje były taką mutacją, która stanowiła adaptację do funkcjonowania w środowisku. Zachęcam Państwa do obejrzenia krótkiego wystąpienia, krótkiego fragmentu wywiadu, który udzielił Antonio Damasio, w którym opowiada o roli emocji, um, o roli emocji, którą da się sprowadzić do takiego pojęcia automatycznej inteligencji, takiego procesu, który pozwala konkretnemu organizmowi od razu zidentyfikować to, czy coś jest dla niego dobre, korzystne, czy nie. Antonio Damasio jest badaczem, który postuluje pojęcie tak zwanej wartości biologicznej, czyli takiej uniwersalnej wartości, która skutkuje tym, że doświadczamy pozytywnych emocji wtedy, kiedy, kiedy napotykamy wydarzenia czy obiekty, które sprzyjają naszemu przetrwaniu, a negatywnych wtedy, kiedy te obiekty czy wydarzenia, które naszemu przetrwaniu nie sprzyjają. Proszę Państwa, Antonio Damasio stawia taką tezę, że już nawet najbardziej prymitywne organizmy jednokomórkowe są wyposażone jednak w ten mechanizm, który pozwala im kierować się w stronę bodźców, które są sprzyjające dla tych organizmów i uciekać od bodźców, które im przeszkadzają w funkcjonowaniu. Ten oczywiście mechanizm nie jest powiązany ze świadomością. My mamy poczucie, że w przypadku naszych emocji bardzo istotnym komponentem jest ten komponent świadomy. To jest komponent de facto uczuciowy, kiedy zdajemy sobie sprawę z tego, że doświadczamy emocji. Ale te organizmy potrafią kierować się, kierować swoim zachowaniem na podstawie bardzo zbliżonego do emocjonalnego mechanizmu. Oczywiście u jednokomórkowców nie ma świadomości, ale jest to zachowanie. U organizmów wielokomórkowych, a u, u, które mają już układ nerwowy, mamy coraz to bardziej rozwinięte emocje. Wreszcie u organizmów, które posiadają świadomość, mamy w pełni takie emocje, takie jak my doświadczamy.